Our director, Greta, makes people feel.
Hejka, tutaj Ami z zającami.
We need your help.
Jesteście na moim drugim kanale Ami Gra i dzisiaj dla Was nagram grę Project Makeover, czy coś takiego, tak to się nazywa mniej więcej.
Join Project Makeover
O, właśnie tak. Ja nie będę Wam tego czytała, tylko po prostu będę przewijać. Jak mam dać sobie nick? Może... Nie tak. Ojej. Dobra, niech będzie zając. Okej. Okej. Dobra, kupimy to, niech będzie. Dobra, czyli ona teraz nic nie widzi. Że to niby jestem ja, no dobra, niech będzie. No, rozumiem. Okej, sukces. Dobra. Teraz wybieram. No nie, no nie da się wybrać makijaża, no dobra. Niech będzie. Ja chcę takie włosy. No ładnie wyglądają. Czekaj, czekaj, aha. Na razie muszę mieć samouczka. Nie lubię samouczka, wiecie? Serio nie lubię. Okej. Wybieramy tą paletkę. Rosy Pink. Dobra. Ale ładnie wygląda teraz.
Tylko że ona teraz nic nie widzi. No dobra, niech będzie. No. Wiecie. Mogę sobie... No nie mogę sobie nadal wybrać chyba. Wybierzmy to. Okej, play. Dobra. No, ale ja rozumiem, o co w tej grze chodzi. Ja cię kręcę. Okej, tu. Tu. Tutaj. Tutaj. Tu. I gotowe. Dajcie znać w komentarzach, jakie chcielibyście jeszcze gry i pamiętajcie, oglądajcie do końca i subskrybujcie mój kanał, bo chciałabym zebrać 50 subskrybentów. Okej. No, ja cię no, przecież dotykam to. Rozumiem. Tutaj. Tu. Tutaj. A, tu. Co to jest? Wow. To było spoko. Sukces znowu. Next. Ale ja nie chcę oglądać reklamy. Ja cię... Czekajcie, nie muszę oglądać reklamy. A myślałam, że muszę. Okej, teraz wybieramy to. Przymierzmy. Te, zdecydowanie te.
Gigi, Samantha, nie wiem. No. Halo.